Paweł Kozioł, wójt, senator, prezes oraz król władca rancza razem z Czerepachem. Nie no, żartuję. Paweł Kozioł, urodzony drugiego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku w Lublinie, Cezary Żak, jeden z głównych bohaterów serialu Ranczo i filmu Ranczo Wilkowyje, wójt gminy Wilkowyje w seriach jeden cztery. Jest ateistą i antyklerykałem, w przeciwieństwie do brata bliźniaka Piotra, który jest katolickim duchownym. Obaj bracia do końca czwartej serii pozostają w ostrym sporze, jednak gdy zachodzi wyższa konieczność, gotowi są tymczasowo zawiesić broń i współpracować. Żoną Pawła jest Halina Kozioł, przez długi czas gospodyni domowa, później wicewójt gminy Wilkowyje. Ma też córkę Klaudię, która studiuje psychologię i jest osobą bardzo kochliwą. Wójt to sprytny, chytry, podstępny, interesowny i nieuczciwy człowiek, któremu w życiu zależy tylko na władzy i pieniądzach. Były partyjniak, który zawsze umie zwietrzyć, gdzie opłaca się zapisać. Trzyma w biurku siekierę, żeby straszyć swoich przeciwników. Jego partnerzy w nieuczciwych interesach to Arkadiusz Czerepach, Fabian Duda, księgowa Lodzia i Więcławski, przy czym troje ostatnich tylko do czasu, gdy wójtem została Lucy. W ostatnim odcinku czwartej serii przegrywa walkę o trzecią kadencję w wyborach na wójta, na korzyść Lucy Wilskiej. Jego żona zostaje zastępcą wójta. W piątej serii najpierw zostaje przewodniczącym Rady Gminy, a w ostatnim odcinku senatorem. Od serii siódmej jest prezesem Polskiej Partii Uczciwości. W ostatnim odcinku serii dziesiątej zostaje on prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.